Jestem mistrzem walk na gołe pięści.
Wiesz, co mówią o czarnych? Zdradzę ci sekrecik. To prawda.
No cześć malutka. Widziałaś kiedyś takiego przystojniaka?
Bonjour, madame.
Niepokonany.
Kurwa, rozpierdolę to wam wszystko!
Bzykasz się, kochanie? Czy trzeba z tobą chodzić?
A pokazywałam ci mojego bicka?
Takiego bicka?
Ładnie świeci, co? To mój pas mistrzowski.
Jestem od roboty, a nie od gadania.
A może jakieś cimci-rimci?
Pogromca ulicznych chuliganów i pyskatych bad boyów.
Kurwa, dawać mi go tutaj, który następny?
Kocie ruchy, czarny luz, Coco Jumbo i lecimy, baby.
trzysta ulicznych solówek, a ty ile masz?
Co tam?
Niezła jesteś.
Długie spacery, romantyczna muzyczka.
Nie naciskaj mnie, bo dam ci wojnę, o jakiej nie marzyłaś.
No, nieźle, nieźle.
Robota, nie gadanie.
A wspominałem już, że jestem najlepszym fighterem walk na gołe pięści?
Wybór jest prosty. GROMDA. Już siódmego marca, w piątek. Na żywo w pay-per-view na gromda kropka T V.
To właśnie musi być to coś.
Nie ma miękkiej gry.